Patrzę na Pana karierę z perspektywy troszeczkę tych młodych ludzi, bo to, czym się Pan zajmuje, to nie jest taka zwykła rzecz. Jak się narodziła ta myśl, że o, zostanę mimem?
No powiem tak, że na początku to było fascynacja poprzez telewizję, to znaczy zobaczyłem krótki fragment pantomimy w telewizji. Miałem wtedy dwanaście lat i, i bardzo mnie to jakoś zauroczyło, no ale to był amerykański film, Socjalistyczna Polska dookoła, więc starałem się o tym zapomnieć. Dwa lata później mój starszy brat powiedział, że idzie do Teatru Małego ze swoją szkołą na występ pantomimy, więc mnie ta nazwa wtedy e, zelektryzowała, że to jest to, co wtedy widziałem. Więc powiem szczerze, nielegalnie dołączyłem się do grupy licealistów, bo byłem jeszcze w podstawówce i wszedłem do teatru na spektakl. Obejrzałem spektakl, nic nie zrozumiałem, strasznie mi się podobało. Dokładnie tak było. I po spektaklu usłyszałem w głośnikach głos. Osoby zainteresowane pracą w zespole proszone są o pozostanie na widowni. No więc ja pozostałem na widowni. Okazało się, że teatr pracuje w Teatrze Małym, że szukają nowych członków, że chcieliby, żeby jakaś grupa nowych adeptów się przyjęła do zespołu, więc ja zacząłem chodzić na próby. Oczywiście wtedy się zdziwili, co ja tu robię, że jestem z podstawówki, bo to wtedy był taki teatr licealno-studencki. No ale powiedzieli, no skoro już jesteś, no to machnęli ręką, to sobie bądź. I tak się stałem najmłodszym członkiem tej grupy pantomimy. I szczerze mówiąc, od tego momentu e, powiedziałem rodzinie, że będę mimem. Oczywiście wtedy sobie nie zdawałem sprawy jeszcze, jak trudne to jest wszystko, jak wiele rzeczy musi się wydarzyć, żeby to było faktem, żeby rzeczywiście żyć z tego, że jest się mimem. No i powiem tak, trwało to dziesięć lat, było teatrów amatorskich. Najpierw teatry takie tutaj w Tychach, Teatr Migreska, potem był taki teatr, który założyliśmy już z kolegami. No a potem na studiach założyłem własny zespół studencki, mając nadzieję, że on się przerodzi w teatr zawodowy. Jednak jak to w studenckich teatrach, zaczęła się rotacja ludzi. Ten się żenił, tamten brał drugi fakultet, ten wyjeżdżał na doktorat i tak dalej. No i efekt był taki, że stwierdziłem, że praca ze studentami to będzie ciągłe stanie w miejscu, to znaczy ciągle nowych ludzie, którzy znowu nic nie potrafią, trzeba ich uczyć i tak. I wtedy zapadła decyzja, że będę solo. I to było, to był po, po dziesięciu latach zajmowania się pantomimą mniej więcej to ten, ten moment nastąpił.
E, I założyłem Teatr Jednego Mima i było to dwadzieścia osiem lat temu. Tak to było.
No właśnie, no bo e, gdzieś tam takie myślenie, e, że coś nam się podoba, bierzemy udział w jakichś tam e, kółkach zainteresowań, e, teatrach. E, to jest bardzo fajne. Przychodzi też taki moment, e, kiedy sobie mówimy, dobra, e, to teraz dorosnę i zajmę się tym poważnym, e, poważną nauką, poważnym zawodem. E, czy warto było zostawać przy tych marzeniach?
Warto było, aczkolwiek powiem tak, do wszystkich, wszystkim młodym, powiedzmy, artystom radzę coś takiego. No, po pierwsze, trzeba zobaczyć, jak to, co robisz, działa na ludzi, zwłaszcza na tych, których nie znasz. Dlatego, że inaczej cię odbiera twoja rodzina, koledzy, a inaczej odbiera cię zupełnie obcy człowiek, który nic o tobie nie wie, nie ma żadnego zdania, nie jesteś jego krewnym ani znajomym. I myślę tak, jeżeli to, co ten artysta robi, obojętnie czy on śpiewa, gra, występuje, rozśmiesza, wszystko jedno, jeżeli to porywa, zachwyca ludzi gdzieś w obcym mieście, no to myślę, że warto przy tym trwać. Warto przy tym trwać. Jeżeli, jeżeli to jest, powiedzmy, bez większego wrażenia, to się, no to bym się grubo zastanawiał, czy to jest ta droga, o którą chodzi. W moim przypadku było podobnie, że ja nie miałem żadnej, no byłem sobie mieszkańcem Tychów, tak, nie miałem żadnych znajomości w żadnej telewizji w Warszawie, żadnych ważnych ludzi, nic, kompletnie. No i postanowiłem być mimem solowym, tak, komediowym. No powiem tak, że, że trzy lata żyłem, jak to się mówi, od pierwszego do pierwszego, ledwie wiązałem koniec z końcem i starałem się no, jakkolwiek zarobkować na, na pantomimie, więc były to głównie występy dla szkół, na salach gimnastycznych, na, na różnych, dla dzieci, podstawówki, siakie, owakie, no to trwało trzy lata. Oczywiście w tym czasie próbowałem się dostać na jakikolwiek festiwal teatralny, komediowy. No trzeba powiedzieć, że były to czasy, kiedy nie było internetu, nie było komórek, więc były takie czasy prehistoryczne i teraz trzeba było, żeby porozmawiać z dyrektorem, trzeba go było zastać w gabinecie.
A były takie czasy.
On musiał mieć czas i mieć ochotę rozmawiać z jakimś nieznajomym człowiekiem. O festiwalach trzeba się było skądś dowiedzieć, bo z internetu się nie dało, więc skąd mam wiedzieć, że jest jakiś festiwal w Grudziądzu, prawda, i tak dalej. Więc powiem szczerze, że były to, były to ciężkie czasy. I oczywiście większość tych rozmów telefonicznych była mniej więcej, miała taki przebieg, no co pan robi, aha, to pan nic nie mówi, tak, jak pan, strój czarny, aha, to scenografia czarna, światło białe, mhm.
No to my do pana zadzwonimy. I to na tym był koniec kontaktów. I tak to trwało trzy lata. I rzeczywiście to, co mnie wtedy trzymało przy, przy pantomimie, to było to, że wszędzie tam, gdzie, gdzie ten występ już się odbył, tam widownia była bardzo zadowolona. Tam się wszędzie to podobało. Tylko problem był taki, żeby się przebić, żeby, żeby dotrzeć, żeby ci ludzie przyszli, żeby to, to był ten cały problem. No i po trzech latach takiej, bym powiedział, orki ciężkiej, po trzech latach nastąpił taki moment, że festiwal, który nazywał się Biesiady Humoru i Satyry, nie miałem zielonego pojęcia, że jest to festiwal kabaretowy, ale w nazwie był humor, więc mówię, spróbuję się dostać. Zresztą wysyłałem wtedy zgłoszenia na mnóstwo festiwali. No i oczywiście przebieg rozmów był podobny, ale, ale okazało się, że jeden zespół nie dojechał. I ponieważ jeden zespół nie dojechał, to w rozmowie telefonicznej na dzień przed występem dowiedziałem się, że mogę wystąpić na tym festiwalu. No więc pojechałem na drugi koniec Polski. Zobaczyłem, że jest to festiwal kabaretowy, więc pomyślałem sobie, no to chyba, to chyba nic z tego, bo ja nie robię kabaretu, tylko teatr, ale, ale już trudno, jak już jestem i mi pozwolili wystąpić, no to wystąpię. No i wystąpiłem i wygrałem ten festiwal. No i ponieważ wygrałem ten festiwal, no to się zrobiło małe zamieszanie, bo to tak różne kabarety tam wtedy też startowały, znane. No i w tym momencie udało mi się następnie dostać na festiwal Paka, który też wygrałem. Wtedy dostałem się na festiwal Mazurskie Lato Kabaretowe, który też wygrałem. I okazało się, że powygrywałem to, co było w tym sezonie teatralnym, to wszystkie festiwale kabaretowe w tamtym sezonie, to był dziewięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt sześć, wszystkie wygrałem. No i wtedy po tym momencie pojawiła się telewizja. No i można powiedzieć, ruszyła kariera. Tak zaczęła się, skończyło się występowanie w szkołach, zaczęły się teatry, sceny. I, i kiedy myślę nad tym, to powiem tak. Dziś z perspektywy czasu uważam, że te trzy lata oczekiwania na ten moment były bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że ja w, w szkołach dałem około, dawałem około sto spektakli rocznie, czyli przez trzy lata zagrałem ten program trzysta razy. Czyli jadąc na festiwal miałem program, który był doszlifowany do najmniejszego szczegółu. Tak? Wszystko było, jeżeli coś się zagra trzysta razy, to wszystkie słabe momenty dawno wypadły, wszystkie, wszystkie powiedzmy techniczne rzeczy zostały dopracowane do, do ostatniego szczegółu. I myślę, że ten czas oczekiwania był, był zbawienny. <clears throat> Przepraszam, z, z punktu widzenia właśnie wejścia potem na festiwal z programem.
Czyli to, co jest ważne w tym, żeby gdzieś tam trzymać się tego, co mamy w głowie i tych swoich marzeń, to jest w gruncie rzeczy cierpliwość. I to jest, troszeczkę dzieciakom tego brakuje.
Tak, to znaczy trzeba, trzeba, no tak jak powiedziałem, trzeba mieć to, to własne przekonanie, że to rzeczywiście jest skuteczne, to co robię działa na ludzi. Yy, trzeba zawsze starać się, to jest bardzo ważna też rzecz, kiedy się robi występ, to się go robi na sto procent. Yy, czyli daję z siebie w czasie występu najlepsze, co potrafię, najlepiej jak potrafię, tak to się staram wykonać. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli człowiek, yy, w ten sposób pracuje, to powiem szczerze, że ta sztuka się wtedy rozwija i sam artysta nie wie kiedy. Ja tego doświadczyłem wielokrotnie, oglądając nagrania telewizyjne moich występów, że po paru latach oglądam tę samą scenkę i widzę, że ona się zmieniła, ale nie wiem kiedy. Ponieważ ja tych zmian nie planowałem, nie wiem kiedy one się dokonały, one się przeewoluowały gdzieś w trakcie występów. I jeżeli w drugą stronę, jeżeli ktoś przychodzi i zaczyna sobie robić, yy, traktować lajtowo występy, że on teraz, o, tu, tu się nie muszę starać, bo to taka mała miejscowość albo coś tam, prawda? To potem następuje taki moment, że on zaczyna nabierać złych nawyków, zaczyna psuć ten program i nawet nie wie, kiedy to się dzieje. I potem, kiedy on nagle chce zrobić super występ, to jego ciało już nie bardzo wie, jak to było. Więc, więc wydaje mi się, że to jest też bardzo ważny element, żeby tam, gdzie się występuje, jak się robi jakiś występ, jak się, to trzeba zawsze dać z siebie maksimum. I to jest najbardziej rozwijający element pracy. To znaczy możemy robić oczywiście próby, możemy robić treningi, ale z doświadczenia powiem, że żywy występ, czy dla artysty jakiegoś muzyka, żywy koncert zawsze daje duże, duże możliwości. Mnóstwo rzeczy się wtedy zaimprowizuje, doda się, będą jakieś sytuacje, które się, które się zdarzą i które wejdą na stałe do programu. I te, nad tym się do końca nie panuje, ale, ale to jest moim zdaniem najbardziej rozwijający element. Zresztą to nie jest tylko moja obserwacja, z niejednym artystą rozmawiałem na ten temat, że, że właśnie sam nie wie, kiedy mu się te programy zmieniają, kiedy to się poprawia. Kiedy robi próby, to mu się wydaje, że on przygotowuje program, kiedy robi premierę, mu się wydaje, że to jest już przygotowane, gotowe, że już teraz będzie super. No ale potem okazuje się, że wychodzi na scenę, no cały w stresie, wszystko w domu wydumane, jak to powinno być, a żywa scena zaczyna to zmieniać w sposób właściwy, tak bym powiedział.
Czyli potrzeba troszeczkę tego samozaparcia w stosunku do samego siebie, żeby dać z siebie te sto procent. Ale też podejrzewam, że przy tego typu profesji trzeba mieć dużo takiego samozaparcia w stosunku do tych zdań otoczenia, bo to przecież nie jest takie ot proste.
No tak, no oczywiście. To jak ja powiedziałem, że będę mimem, no to miałem wielu dobrych doradców takich, którzy ze szczerego serca mówili: otwórz sklep albo coś tam, bo różne były pomysły. To dlaczego? No bo się troszczyli o to, z czego człowiek będzie żył i tak dalej. No rzeczywiście, no na początku, yy, na początku to wyglądało bardzo ciężko, ale, ale jednak z czasem, jak już człowiek się przebije, jak to wszystko, no to potem sytuacja się zmienia, potem trzeba zatrudnić menadżera, trzeba po prostu, bo, bo człowiek nie daje rady tego wszystkiego sam obsłużyć, więc to jest tak, że, że na początku artysta się wydaje, że to jest ciężki temat, no ze śpiewania piosenek, tak, czy z czegoś tam żyć, no ale z drugiej strony, czy Elton John ma problemy w związku z tym, że śpiewa piosenki? No żadnych, tak, no ale się przebił, doszedł do czegoś, osiągnął, no i tak to, tak to jest w tej branży.